Firma KUHN to lider, jeżeli chodzi o produkcję maszyn zawieszanych i ciągnionych na świecie. Z szerokiej gamy naszej oferty również prezentujemy całą gamę opryskiwaczy polowych. Produkujemy opryskiwacze od nawet 300-400 litrów zawieszane do 7700 litrów, opryskiwacze ciągnione z belkami nawet do 50 metrów. Wkrótce również wprowadzamy na rynek opryskiwacz samojezdny. Dzisiaj na targach prezentujemy najbardziej popularny model w Polsce, Metris, 4100 litrów pojemności, możliwości belki od 18 do 36 metrów, opryskiwacz w pełni amortyzowany, amortyzowany dyszel, amortyzowana oś. Jeżeli chodzi o zawieszenie belki, jest to układ 3D stabilizacji belki, także belka jest w pełni kontrolowana poprzez system połączenie trapezu z trójkątem. Maszyna przeznaczona do gospodarstw troszeczkę większych, ale również ten model ma możliwość zakupu w wersji 3200 litrów. Jeżeli chodzi o wyposażenie tej maszyny, mamy dostępną pełną opcję, łącznie ze sterowaniem, zamykaniem sekcji poprzez sygnał GPS, automatykę prowadzenia belki polowej, także w tym momencie operator powinien się skupić właściwie tylko i wyłącznie na jeździe, natomiast wszystkie funkcje maszyna może wykonywać w pełni automatycznie. Obsługa tej maszyny również jest bardzo intuicyjna, wszystkie przełączniki, sterowanie zaworów zgrupowane po jednej stronie w wygodnej, ergonomicznej pozycji dla operatora, rozwadniacz opuszczany na równoległo boku, tak aby praca tą maszyną była w pełni komfortowa. Oczywiście firma KUHN jest obecna zarówno na Facebooku, jak i mamy swoją firmową stronę na YouTube, także zapraszamy wszystkich serdecznie do oglądania nas w internecie.